Szczęść Boże!
Ojciec Tomasz Zamorski.
Ojciec Mateusz Kosior. Mam na dzisiaj bohatera i tym bohaterem jest kobieta.
Moim bohaterem jest mężczyzna, Izajasz, prorok, poeta słowa. Święty Hieronim o nim mówił, że to jest pierwszy ewangelista.
A moja kobieta jest taką babą zakrystyjną, bardzo cierpiącą, szuka pomocy i o tym będzie dzisiaj. Zobaczymy, jak nas w tym adwencie ci bohaterowie poprowadzą. Czasami przyglądasz się takiej wielkiej historii i spoglądasz na życie biblijnego patriarchy, jakiejś pięknej kobiety, na przykład takiej jak Estera, i przyglądając się temu całemu życiu, odkrywasz piękno Bożego działania w tej jednostkowej historii rozciągniętej niekiedy na całkiem sporo rozmaitych wydarzeń. Ale niekiedy robisz taki fokus na jedną scenę, na jakby na jedno zachowanie, na jedno spotkanie, które powoduje, że twoje się, serce się otwiera, że coś się w twoim życiu zmienia. Dla mnie takim spotkaniem Jezusa z człowiekiem w potrzebie, przepięknym skądinąd, za chwilę to się wszystko wyjaśni, jest spotkanie z kobietą cierpiącą na krwotok. To ona jest moją adwentową bohaterką. Dlaczego? No kilka takich prostych spraw. Zanim doszło do tego niezwykłego spotkania, Pan Jezus był w kraju Gadareńczyków. Tam dokonał egzorcyzmu, wypędził złego ducha z człowieka, a więc kogoś uwolnił i uzdolnił do życia. Jak zareagowali mieszkańcy tej krainy? Powiedzieli: odejdź od nas. Odrzucili Jezusa. Natomiast ten fragment Ewangelii, to jest fragment z, z ósmego rozdziału według świętego Łukasza. To jest fragment, który zaczyna się od tego, że czekali na Niego, że posłali po Niego, że, że gdzieś w tych ludziach zgromadzonych wokół Jaira, to jest przełożony synagogi, pobożny człowiek, ma jedną, jedyną córkę, dwunastoletnią dziewczynkę, która ciężko choruje i w tym momencie właśnie umiera. I to do niej został wezwany Pan Jezus. Pan Jezus idzie, by ocalić tę dwunastoletnią dziewczynkę. Bardzo ciekawe jest to, że w Izraelu ten wiek dwunastu lat dla dziewczyny, kobiety był wiekiem za mąż pójścia. W pewien sposób ta młoda dziewczyna, która nie zdążyła jeszcze żyć, ona już to życie kończy, ona jest tą oblubienicą, która nie spotkała jeszcze oblubieńca.
Natomiast we wnętrzu tej historii i tego spotkania z Jairem i z, i z cierpieniem yy, tej jego córki, z umieraniem tej jego córki, pojawia się nagle jakiś antybohater albo taki bohater, który jest przypadkowy. Tym przypadkowym bohaterem jest z kolei stara kobieta. Stara kobieta, która od dwunastu lat, ciekawa jest ta dwunastka, jeżeli myślimy o Izraelu jako wspólnocie dwunastu pokoleń, ta kobieta cierpi na upływ krwi, cały czas traci życie. Wydała wszystkie pieniądze, jak notuje ewangelista Łukasz, na lekarzy, na terapię, nic nie działa. Gdyby popatrzeć na nią w takim kluczu szukania jakiegoś głębszego znaczenia, sensu, to można zobaczyć w niej figurę Izraela, znowu. Izraela, który traci życie, który jest, przez to, że to jest upływ krwi, cały czas w stanie nieczystości. Dlatego, że kontakt z krwią, która była nośnikiem życia dla Żydów, zawsze czynił ich rytualnie nieczystymi. Ta kobieta jest nieczysta, w pewnym sensie nieczysty jest Izrael. Dlaczego? Dlatego, że ciągle gdzieś tam są te pokusy pójścia za jakimiś innymi bogami, a odwróceniem się od Boga jedynego, od Boga Jahwe, od Boga, który jest jak oblubieniec dla Izraela. Ta kobieta cierpi na utratę prawdziwego, biorącego swój początek z Boga życia. Co więcej, gdyby zobaczyć tę kobietę jako siebie samego, czy jako kogokolwiek z nas dzisiaj, to ilu z nas niesie w sobie taki rodzaj bólu egzystencjalnego, spowodowanego tym, że życie przemija, że zmarnowaliśmy tyle czasu na jakieś trzeciorzędne sprawy. Nie potrafimy się z tym uporać, nie potrafimy sobie tego wybaczyć, nie potrafimy tego w ogóle jakoś wpleść w takie poczucie sensu życia. Nie rozumiemy jakichś etapów, elementów, wydarzeń z naszej historii. Wszystko jest tylko przeżywane jako strata, jako ból, jako coś, co powoduje, że nie mamy satysfakcji z życia, nie mamy światła w tym życiu. Ta kobieta niesie w sobie tego rodzaju egzystencjalne doświadczenie. I zobaczcie, co ona robi. Ona wymyśliła, ona wymyśliła, że ona nawet nie będzie szła z tym, z tą całą swoją opowieścią do Jezusa, tylko że ona tak od tyłu podejdzie, dotknie się krawędzi jego, jego szaty i że to już wystarczy. Że w jej sercu ten ból już był tak nieznośny, Że ona mówi tylko Jezus. Tylko Jezus może mnie uzdrowić. I dlatego ona idzie do Jezusa. Ale Jezus mówi, ktoś się mnie dotknął. Zobaczcie, co robi wiara. Wiara jest dotykaniem Boga. Ale to jest możliwe tylko wtedy, gdy otwarte jest przed Bogiem całe moje życie. Gdy mam taki wgląd w siebie, co z tym życiem zrobiłem i że ja naprawdę potrzebuję Zbawcy, a Jezus jest Zbawcą. I dlatego ten dotyk jest takim przepływem mocy. I Jezus czuje, że moc z Niego wyszła. Ona natychmiast w ciele, to jest wcielenie, rozumiecie? My się przygotowujemy do wcielenia. Wiara to nie są bajki i obietnice. To jest coś, co już teraz staje się naszym udziałem. Ona w ciele doznaje uzdrowienia, krwotok ustaje. Wie, że Pan ją uleczył. Jezus mówi, ktoś się mnie dotknął. I ta słynna scena, gdzie uczniowie, o co ci chodzi, Panie? Wszyscy się tutaj kręcą wokół ciebie, tłum, popychają, naciskają, każdy ciebie dotyka. Ale on wie, że ten dotyk jest specjalny, bo jest to dotyk wiary. On, ten dotyk wiary powoduje, że dotykam Bożego serca i uruchamiam Bożą miłość. W końcu ta kobieta lekko zawstydzona staje przed Jezusem. I wtedy Jezus mówi do niej, córko. To jest ta córka Syjonu. To jest ten odnaleziony na nowo i zaproszony do miłości oblubieńczej Izrael. Jezus po to stał się człowiekiem. Po to objawiał swoją boską i mesjańską moc, żeby ta córka Syjonu na nowo przylgnęła całą sobą, całym swoim umysłem, całym sercem, całym swoim ciałem do jedynego Boga. I on mówi do niej, córko. Tak? Jakby uświadamia jej też, kim ona się staje w oczach Boga. To, co piękne, idź w pokoju, twoja wiara cię ocaliła. Patrzcie, jak wielu ludzi nam dzisiaj mówi, że wiara jest zagrożeniem, że rodzi fundamentalizm, że rodzi jakieś takie wąsko myślowe rozwiązania przeciwko innym ludziom, że zamienia się w jakąś moralność opresywną i tak dalej. Wiara jest jakby wejściem na drogę, w którym Chrystus wszystko uzdrowił i to jest doświadczanie pokoju, doświadczanie pełni. Ona dopiero teraz może żyć. Ta moja bohaterka staje się na nowo oblubienicą samego Boga.
Ta historia wydarza się we wnętrzu historii większej. To jest trochę taka szkatułkowa narracja i gdy próbujemy to wieko zamknąć, no to dochodzimy do historii córki Jaira. Ta z kolei zdążyła już umrzeć. Tak? I biegną do Jaira i do Jezusa domownicy i mówią: nie fatyguj Pana, bo, bo już za późno. A okazuje się, że Jezus pomimo tego za późno, bo tam już zwyciężyła śmierć, On mówi: idę. Jezus wchodzi w to doświadczenie. Kto uważnie czyta Ewangelię, zobaczy tutaj taki rys paschalny, że Jezus nie ucieka przed śmiercią, że On właśnie dokładnie wchodzi w tę największą śmierć, jaką jest życie bez Boga, jakie, jaką jest, jakim jest życie grzesznika, kogoś, kto utracił taką radość i powód, i sens, taki sens starania się o codzienność. Właśnie kto traci swoje życie, tak jak ta kobieta cierpiąca na krwotok, z powodu byle czego, a nie z powodu Boga. I Jezus mówi: idę tam. I tam dokona się cud wskrzeszenia. Ona tylko śpi. Jezus przewartościowuje myślenie o śmierci i osłabia lęk przed śmiercią. Kiedyś kardynał Ratzinger powiedział, że jeżeli wiara albo religia nie mówi nic sensownego na temat śmierci, to znaczy, że jest zabawą, że jest niepoważną, niepoważną sprawą. Dopiero kiedy dotykamy tej najbardziej chyba dotkliwej i bolesnej sprawy w życiu człowieka i jeżeli znajdujemy odpowiedź, a tutaj Jezus daje odpowiedź, bo On po to staje się człowiekiem, po to sam bierze na siebie śmierć, żeby śmierć zwyciężyć. I On mówi do tej dziewczynki: obudź się, bierze ją za rękę. Ta dwunastoletnia dziewczynka, mówię, kandydatka do małżeństwa, w tym symbolicznym, duchowym sensie, ona w tym fragmencie staje się oblubienicą. Jest ocaloną oblubienicą. Będzie mogła przeżyć radość komunii i więzi z Panem Bogiem. Przywrócona do życia przez kochającego i przez tego, który jest źródłem życia. Przedziwna ta historia. Wydaje się, że to krótki fragmencik, ale tam jest tak gęsto. I gdy jeszcze tak weźmiesz to słowo i zaczniesz kontemplować, to poprowadzi cię jeszcze dalej, a przede wszystkim opowie o tobie, o twoich tęsknotach, o twoich chorobach, o twoich lękach, o o twojej śmierci nawet, ale opowie to wszystko po to, żeby ocalać, żeby uzdrawiać, żeby przywracać do życia. Mam taką głęboką nadzieję, słuchając Słowa Bożego, że ono ma właśnie taką moc i że to Słowo cały czas pada na tą glebę naszego serca. To, co ja teraz robię, to też sieję to Słowo po to, żeby ono tam rozsadziło, żeby ono tam rozsadziło tą skorupę, żeby zaczęło zapuszczać korzenie, żeby stawało się życiem, żeby nas popychało ku życiu. Jeżeli Adwent ma mieć jakiś owoc, to przede wszystkim owoc przemienionego życia, ocalonego życia. Życia, które zostało przez wiarę dotknięte, bo to jest czasami tak, że to Jezus dotyka, bo On zawsze pierwszy nas kocha, a czasami po prostu my podchodzimy i próbujemy tak: Panie, zobacz, ja tu jestem. Po prostu Cię proszę, bądź ze mną w tym, czego doświadczam. O to prosimy, o taką wiarę, o taki kierunek w życiu. To jest moja bohaterka. Mała historia, nie znamy jej imienia, tej kobiety, a jednocześnie jest to tak inspirujące i tak przywracające nadzieję.
Czasami też potrzebujemy konkretnych znaków. Znaków, które nas prowadzą na szlak w podążaniu za Panem Bogiem. Tak jak kobieta, o której wspominał przed chwilą Tomasz. Jedną z takich osób jest Izajasz, prorok, którego wziąłem za swojego bohatera. Myślę, że doświadczeniem Izajasza, jak również każdego z nas, jest to doświadczenie, że ym, mamy w sobie takie przekonanie, takie, takie pragnienie o tym, żeby nasz świat był taki idealny, pozbawiony jakiego, jakichś różnych niepowodzeń, cierpień, doświadczeń trudnych. Najlepiej jeszcze, żeby nie było w moim życiu grzechu i żebym tego grzechu nie popełniał. To jest doświadczenie chyba każdego z nas. Ale taki świat pozbawiony tych wszelkich niepowodzeń byłby światem nierealnym, byłby światem odrealnionym. To nie byłoby życie. Jakie jest doświadczenie Izajasza? Przede wszystkim takie, jakie ma dzięki temu doświadczeniu, które wprowadziło go w przestrzeń spotkania z Panem Bogiem. Doświadczył dokładnie tego, co oznacza jego imię. A jego imię oznacza Pan Bóg zbawia. Ujrzał samego Boga, a według tradycji żydowskiej był on tego świadomy. Ujrzeć Pana Boga oznacza od razu śmierć. Nikt nie mógł oglądać Boga twarzą w twarz, a jednak Izajasz zobaczył. W tym doświadczeniu Boga, Jego chwały, niezmierzonej chwały, która go ogarnęła, doświadczył również swojej niskości, swojej podłości i swojej grzeszności. I w tym momencie mówi, że właśnie Jest godzien tylko i wyłącznie śmierci. Powinien umrzeć, biada mi, powiada Izajasz. Nie? Moja grzeszność staje się przeszkodą drodze do zobaczenia, oglądania, oglądania Pana Boga. Myślę, że to jest też doświadczenie każdego z nas. W jaki sposób miałby Pan Bóg do mnie przyjść? No jeszcze może komuś, świętej Faustynie, komuś świętemu, może ewentualnie jakiejś siostrze w zakonie kontemplacyjnym czy zakonnikowi mógłby Pan Bóg się objawić, mógłby do niego przemówić, ale do mnie? Przecież ja nie jestem godzien Pana Boga, nie jestem na Jego miarę, nie? Moje życie nie przystaje do tego, żeby w ogóle Pan Bóg mógł się mi objawić. I to jest ważne doświadczenie w życiu Izajasza. Z jednej strony doświadcza swojej grzeszności, swojej małości, swojego upodlenia grzechem, a z drugiej strony objawia mu się chwała Boża. I w momencie, kiedy za tym idzie, kiedy potrafi przyjąć to, że nie jest godny samego Pana Boga, wtedy w jego wizji pojawia się anioł, który bierze węgiel i dotyka jego ust i mówi anioł, że twoja wina została zmazana, zgładzony twój grzech. I nasz grzech może być zgładzony. W momencie, kiedy, kiedy przyznasz się do tego, że jesteś grzeszny, kiedy przed obliczem Boga padniesz jako, jako człowiek, który potrzebuje miłosierdzia, kiedy doświadczysz tej przestrzeni, tej otchłani Bożego miłosierdzia, która może w twoim mniemaniu ciebie oddziela, wtedy przychodzi anioł. Wtedy przychodzi anioł jako posłaniec samego Pana Boga, żeby ci oświadczyć, że jest twój grzech zgładzony, twoja wina zmazana. Doświadczenie Izajasza jest takie, że on może pójść jedną z dróg. Może albo zamknąć się na łaskę Pana Boga i na tą chwałę, której doświadczył, albo może dzięki temu doświadczeniu, że jest grzeszny, a z drugiej strony widzi ogrom miłości Pana Boga, może za tym pójść. I tego dokonuje Izajasz. Pan Bóg do tego nie zmusza. W tle gdzieś pojawia się pytanie Pana Boga, kto by nam poszedł, kogo mam posłać. I wtedy właśnie Izajasz podejmuje decyzję, żeby pójść za Panem Bogiem i stać się Jego głosicielem. Głosicielem właśnie tego doświadczenia, które przed chwilą miało miejsce. To jest całe przesłanie Izajasza. Pocieszcie, pocieszcie mój lud. Niczego bardziej w życiu nie potrzebujemy jak takiego pocieszenia, jak takiego wyjęcia z naszych różnych przekonań o, o nas samych, żebyśmy mogli pójść za Panem Bogiem, nie? Za przesłaniem Izajasza, przesłaniem ogromnego pocieszenia i takiej nadziei, która wlewa się w jego serce, świadczy całe życie. Właściwie wszystko to, co w jego życiu się dokonało i to jego całe głoszenie, to pójście za Panem Bogiem, świadczy o tym, że rzeczywiście jest dla nas nadzieja, jest dla nas pocieszenie. Wierzę w Boga, który pociesza mnie. Wierzę w Boga, który jest delikatny i czuły. Wierzę w Boga, który mówi do mojego serca, mówi do głębi mojego serca. W życiu Izajasza dokonuje się nie tylko to, że dostaje od Pana Boga słowo, które jest bez pokrycia. To słowo ma mocne pokrycie, bo wszystko to, o czym będzie mówił Izajasz, będzie się spełniało. Mówi o Bogu, który jest blisko i rzeczywiście ten Bóg przychodzi. Mówi o pocieszeniu, które daje zgładzenie grzechu i właśnie Pan Jezus tego później dokonuje. Jego słowa nie są bez pokrycia. Jego obietnica spełnia się w rzeczywistości. Jest bardzo realna, bardzo możliwa do, do, do tego, żeby, żeby się wydarzyła w życiu każdego człowieka. Życzę Tobie, jak i sobie, na, ten, na tę końcówkę Adwentu, żeby surowe, a jednocześnie pełne nadziei słowa proroka Izajasza zaświadczyło o mocy Słowa Bożego. Żeby jego głos, który rozbrzmiewa, zarówno niepokojąc, jak i pocieszając, nawołując i ucząc, ale zawsze dając nadzieję, spełniało się w Twoim życiu. Żeby Twoje przekonanie o grzeszności nie zatrzymywało Ciebie na doświadczenie i ujrzenie samego Pana Boga. Żebyś miał takie głębokie w sobie przekonanie, że Pan Bóg może przemówić do Twojego serca i to robi. Życzę Tobie takiego adwentu, takiego, jakiego doświadczył prorok Izajasz.